Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to już jest dziesiąty odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie y, akcję prasowanie bel. Możliwe, że zwożenie, o ile się wyrobimy, ale na pewno będę, będzie prasowanie i zbieranie w te większe bele. Więc tak, yy, przeskoczę sobie tutaj do sklepu. I tak, yy, kupuję, kupimy sobie prasę. Yy, nie wiem, czy u was tak wieje, ale u mnie dzisiaj jest tragedia. Yy, zobaczmy sobie, jakie są kombinacje. No, to jest z tym, dobra. Yy, szczegóły. I to jest tak, to kupimy. Tę prasę sobie kupimy. A to do składa-, do zbierania bel, yy, gdzie to było? Technologia zbioru bel. A to sobie wypożyczymy tylko. Hmm, bo to jest drogie, jak na razie nie stać nas na zakup tego. Więc sobie wypożyczymy. Tak, chwilę sobie poprasuję, później nie wiem, czy nie, nawet nie, nie sprawdzałem, czy pracownik yy, czy pracownik nam będzie dobra. I tu sobie podepnę jeszcze ten, ten ciągnik, żeby już mieć, żeby już mieć podpięte. Wyślę pracownika na farmę. Yy, niech jedzie tym, tym ciągnikiem. Tak, stwórz pracę. Ty przyjedź sobie tutaj. A my sobie wsiądziemy do tego i jedziemy yy, prasować. No i tak, yy, zbierzemy sobie to. Ogólnie zapraszam do subskrybowania, łapkowania, komentowania. Yy, tu sobie zbierzemy. Yy, pozbieramy bele i może jeszcze yy, zakupimy sobie yy, świnie. Albo w następnym odcinku zrobimy sobie obrządki świń. Nie wiem, czy jeszcze w następnym odcinku na pewno będzie, będą żniwa rzepaku, bo już mamy, yy, mamy, jest do zbioru, więc sobie zbierzemy go. Czekajcie, o, jest do zbioru, więc sobie go zbierzemy na, na polu trzydzieści. Dobra, to sobie wyjdziemy. Stop. Rozłóżmy. Na dół lecimy. No i co? Ale coś chciało piętnaście F P S-ów mi tylko aż było. Eee, dobra. Te walki akurat strasznie dużo ich będzie, ale one się później zbiera właśnie tym. Kurde, co tak laguje? Cofniemy. Zrobimy tego przyczniaka już całego.
Ej kurde, co jest? Takie lagi mam. Bo teraz zaczną wypadać, ich jest strasznie będzie dużo, więc... Dobra, i to sobie wjedziemy już teraz w pasy równe. Mogłem w sumie nie robić tego poprzeczniaka, bo mi będą belki przeszkadzać tylko teraz, no ale dobra. No widzicie, tych belek będzie akurat bardzo dużo. Eee, one mają, nie wiem, chyba sześćset litrów, siedemset, coś takiego. <clears throat> No ale za to później złożymy sobie je w mniejsze w belki yy, węższe i ono będzie w ciągniku. Kurde, trzydzieści trzy F P S-y tylko. Kurde, nie wiem, czy będę musiał się pobawić jeszcze w tym. W ustawieniach tutaj graficznych najwyżej coś zmniejszyć ustawienia czy, czy coś, bo jest masakra po prostu z tymi F P S-ami ostatnio. Dobra. Sprasujemy sobie to pole i pojadę po... i wezmę tę maszynę do zbierania belek i, i będę zbierał. Czekajcie, działa pracownik na... Nie, nie działa na tym. Szkoda, że na prasie nadal nie działa. Nie idzie, nie może wykryć tego prasowania. Przydałby się follow me, follow me, mod follow me i bym puścił za mną tego do zbierania bel i by, i by dało radę jakoś. No ale to nic. Jakoś sobie powoli poradzimy. Ta prasa mała fajna jest, bo to jest coś typu yy, polskiej polskiej prasy, takie ma mniejsze belki, a nie te wielgachne takie. Mm, nie wiem, czy nie będziemy musieli wypożyczyć lawety na te bele, bo na te belki, bo jest będzie duży problem. Nie wiem, po dwie, trzy będę może mógł zwozić te, te spinane bele, ale w sumie nie wiem, ile ich będzie, więc jak będzie niedużo, to no i jaka zrobiłem, to nic. Jak będzie niedużo, to nie przeszkadza. Yy, właśnie, pokażę wam od razu. Czekajcie. Yy, to było w sklepie, żeby po, pójść do góry. Yy, budowa. Tam sobie polecimy nad farm. Jezus kochany, ale laguje, co jest? No i tak to zrobiłem, tutaj ogarnąłem. Tutaj zostawiłem ten silos na, yy, na yy, obornik. I takie tutaj porobiłem. To zrobimy zielone, co... Oj.
To zrobimy sobie całe zielone tam. Na razie przynajmniej, bo później będzie prawdopodobnie tam stanie yy, ta yy, obora na świnie. Nie na świnie, tylko na krowy. Więc yy, będzie yy, tam zajęty ten teren. A chcę tak właśnie w jednym miejscu mieć mniej więcej tak lewnie to wszystko. I tak, tutaj będziemy musieli te pole zwapnować. Tak niestety yy, wyszło, więc trzeba będzie je zwapnować. Yy, bo no, jest wymagane wapno już tutaj, na, przynajmniej na części, nie wiem, tak dziwnie właśnie jakoś yy, zatrybiło te wapno. Pokażę wam. Yy, to było wymaga wapnowania. Nie widzicie. Yy, tutaj takie dziwne, no ale będę musiał to zwapnować. Yy, coś wapna mamy. Yy, na razie nie wymaga orki, więc tylko yy, talerzówka poleci. Nie talerzówka, tylko kultywator. Ale po kultywatorze raczej się pojawią <clears throat> sorki. Raczej się pojawią nam yy, kamienie, więc zbierzemy sobie kamienie. Nie wiem, czy teraz po zbiorach nie pojawi się na polu numer trzydzieści orka, więc możliwe, że trzeba będzie to zaorać, więc sobie wypożyczymy albo zakupimy głębosz. Na, na pługi, pługi głębosz polecimy. Zobaczymy jeszcze, jak tam, czy mi wyskoczy ta konieczna, ta kosowa orka, czy nie. Czego mi się... Dobra. Lecimy dalej. Dobra, ja zacząłem, yy, dolecę to, bo nie chcę robić długiego strasznie odcinka, więc yy, dolecę, przylecę to w, te jeszcze trzy pasy i ten dojadę i te trzy pasy i widzimy się przy zbiorze belek już. Dobra, jestem z powrotem, tu już sobie spiąłem yy, Maseja z tą, z tą lawetką. Nie wiem, może dwie be... Nie wejdą na te dwie belki. One są dosyć wielkie. Yy, będziemy myśleć, najwyżej się wypożyczy. Yy, chociaż nie mam daleko, stąd to nawet ciągnikiem przewiozę yy, te belki. No i tak to wygląda ta pakowarka. Zaraz zobaczycie, jak ona działa w pracy. Czekajcie. Czy Ctrl C, co tu jest? No nie, to jest do tego. Do, do pozycja pracy. Pierwszy raz też tego używam, więc No i tu tak układa belki i później spina taką jedną wielką belę. Zmniejszę sobie trochę prędkość, bo zdecydowanie za szybko jadę. Bo to chyba teraz znowu za wolno. Pasuje dziesięć na godzinę jakieś jechać chyba. jedenaście, chyba czternaście się mieści do, nie, do tego. czternaście belek. No i wyrzuca się taką jedną wielką. No czternaście, ostatnie dwie. Dobra. Dobra, i którym się wyrzuca? Mm. Y wyładuj, dobra. No i tu się robi taka jedna wielka bela. No dziwne, bo tu nie widać sznurków na tej beli. A, podwójnie trzeba nacisnąć Y, dobra. To lecimy dalej. <clears throat> No to chwilę zajmie akurat zebranie tych belek, więc... No ale ogólnie tak to wygląda. Dosyć fajna rzecz, nowa wprowadzona. Zawsze to na urozmaicenie pracy. No ta, ta prasa akurat mi się, jest bardzo fajna, mi się wydaje, tylko że trochę więcej roboty jest, no wiadomo, bo trzeba spinać, spinać później te bele. Te belki, no ale myślę, że jako tako, jako tako fajne urozmaicenie. Oho, ho, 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 ja mi wyskoczyła.
Hmm. Dobra. W sumie już dokończymy odcinek z tym, a w następnym odcinku sobie zrobimy zwożenie tych belek. Zwieziemy belki i kupimy prawdopodobnie świnie już, żeby mieć już no, nowy ten, żeby mieć już je i po prostu zrobimy obrządki. Od razu damy im słomę. Bo z tego co wiem, to chyba nie potrzeba ścielić, więc no, trzeba rzucić. Myślałem, że jeszcze jedno chodzi. Kurde, co te belki tak strzelają? Tylko je dotknę. Dobra, to sobie zbiorę na końcu. <clears throat> Będę już kombinował. Ogólnie mam nadzieję, że odcinki się podobają. Liczę na to, że za-, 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 będziecie zostawiać subskrypcje, komentarze, łapki. Eee, Powiem tak, staram się dla was robić jak najciekawsze odcinki, jak najwięcej na nich robić, więc mam nadzieję, że e, jakoś się odwdzięczycie za to. Myślałem też nad live'ami, ale no nie mam zasięgów jeszcze, nie mam w ogóle zasięgów, więc live to jest takie, no co mi z tego, że zrobię live'a, jak i tak e, nic mi to nie da. Dobra, składa się. Już jest w sumie trzecia ta, trzecia ta duża belka, więc no one mają dosyć dużo pojemności z tego co kojarzę.
No, zostanę trzy paski. Jak tam przyjadę, zostaje trzy paski jeszcze tylko i... Ogólnie tamte sobie yy, już pola sprasowałem. Ja tu ogólnie tam, tam te małe pole zbiorę. <clears throat> Zbiorę przynajmniej do tej maszyny tabelki, żeby yy, można było przygotować, pomalować yy, pod, pod układanie tych yy, bel, bel słomy. Bo tam myślę układać, zresztą zobaczycie w następnym odcinku, gdzie będę układał te belki. Dobra, to się troszkę tu się ustawię na pasie już i wyrzucę tabelkę. To jest tak, raz, dwie, trzy te duże, to jest czwarta. Myślę, że z pięć będzie ich. Ja powiem wam szczerze, że przed, przed dodaniem tej maszyny do farminga nie widziałem nigdy w życiu tej, takiej maszyny, mimo że mieszkam na wsi i jest kilku dużych, większych rolników, nie widziałem jeszcze takiego, takiej yy, maszyny, więc yy, powiem wam, że miło się czegoś nowego dowiedzieć. Dobra, dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć.